Od końca 1948 roku w Wolbromiu i okolicach organizowała się Armia Podziemna. Trzon AP stanowili byli akowcy oraz patriotycznie nastawiona młodzież, nie zgadzająca się na nowy ustrój.
To była walka o Polskę. Bo widzi pan, <clears throat> jakby my chcieli rozgraniczać politycznie tego, to by się nic nie zrobiło. Musi być jedność. Jedność. A resztę to każdy ma swój pogląd. Może być taki, może być wierzący, niewierzący, ale jak jest Polakiem i chce, żeby w Polsce było dobrze, to dobrze, nie?
Dostałem polecenie od tego właśnie kolegi, od Łupki, żebym się zajął i stworzył taką komórkę organizacyjną, propagandową, żeby zająć się kolportażem i rozprowadzaniem ulotek. Więc ja się spytałem wtedy, no dobrze, ale skąd będę miał wiadomości i tak dalej. Więc oni mi podpowiedzieli, słuchaj, w tej chwili nadaje, bo wtedy nadawał Londyn, tak jak podawał za okupacji Londyn, tak i później bez przerwy Londyn podawał wiadomości o Polsce.
No, ulotki odbywało się tam, produkowali i w pociągach, jak jeździli specjalnie, rozrzucali te ulotki. I wszystko by było, oni by nam jeszcze darowali te wyroki mniejsze, gdyby nie te ulotki. Ulotka jest większą bronią niż broń palna.
A pan mówił oprócz tych ulotek, że jeszcze wykonywaliście wyroki, tak?
O parę wyroków było.
Pracownik Urzędu Bezpieczeństwa i na dwóch osobach, jeden nauczyciel, gdzieś tam już nie pamiętam, chyba w Jeżówce, współpracownik Urzędu Bezpieczeństwa, na to było dowody, i jeszcze jeden współpracownik Urzędu Bezpieczeństwa. No to myśmy z tymi panami nie liczyliśmy się w ogóle, tylko śmierć za śmierć. Koniec, kropka.